Chcę być taki jak On. Zapraszam na kolejny odcinek. Jedziemy.
Góry mogą ustąpić, pagórki się zachwieć, jego miłość nie odstąpi. Siła, która zbawia, nawet gdyby stać wątpić. Wszystko to nieprawda, on rozświetla ciemności, nic nie przysłoni światła. Góry mogą ustąpić, pagórki się zachwiać, jego miłość nie odstąpi. Siła, która zbawia, nawet gdyby stać wątpić. Wszystko to nieprawda, on rozświetla ciemności, nic nie przysłoni światła.
Witam Was, kochani, serdecznie i zapraszam, abyśmy otworzyli sobie Biblię na yy, fragmencie z Ewangelii Świętego Marka. To jest pierwszy rozdział, wersety od dwudziestu dziewięciu do trzydziestu dziewięciu. I mamy tutaj Pana Jezusa, który przychodzi do domu Szymona. Yy, no i zastaje tam teściową Szymona, która leży w gorączce. Podchodzi do niej, podnosi ją i jej ustępuje jej gorączka, ona im usługuje, Panu Jezusowi i, i uczniom, którzy z nim się tam znajdują. Wieczorem schodzi się całe miasto. Pan Jezus ich naucza, uzdrawia z wielu chorób, wypędza złe duchy. No i słowa, które mnie bardzo mocno dotykają, i ta sytuacja o poranku, kiedy Pan Jezus wstaje, gdy jest jeszcze ciemno i udaje się na miejsce pustynne, aby się modlić. Później um, uczniowie szukają go, gdy go znajdują, mówią, że Panie, wszyscy Ciebie szukają, a Pan Jezus do nich mówi, że pójdźmy do sąsiednich miejsc, miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo po to wyszedłem. I to też jest takie bardzo dla mnie poruszające, więc dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, tak jak mówiłem wcześniej, to ta modlitwa Pana Jezusa z samego rana. Można sobie wyobrazić po całym dniu, po tym ciężkim wieczorze, wieczorze pewnie do późnych godzin uzdrawiania, bycia z tłumem ludzi, całe miasto się zeszło. No na pewno Pan Jezus musiał być wyczerpany, no i śpi pewnie tylko kilka godzin i dla Niego odpoczynkiem jest modlitwa. Wstaje, gdy jest jeszcze ciemno. Udaje się na miejsce, aby być sam, gdzie nikogo nie ma, żeby spotkać się ze swoim Ojcem, aby się modlić, aby z Nim rozmawiać, aby od Niego czerpać siły na kolejny dzień. I to mnie bardzo mocno dotyka, bo sam też doświadczam właśnie tej siły i błogosławieństwa płynącej z modlitwy. I powiem wam szczerze, że kiedy się nawróciłem, kiedy narodziłem się na nowo, moim takim pierwszym postanowieniem było to, że będę wstawał wcześniej rano, przed pracą, ponieważ pracowałem na szóstą rano. I teraz też, po tym moim powrocie do Polski, też zaczynam pracę wcześniej, o szóstej. Wstaję wcześniej niż powinienem, o te dwadzieścia minut, pół godziny. I pierwsze co robię, gdy wstaję, to czytam Słowo Boże i modlę się. No i zauważam tego owoce w moim życiu. Trudniej mi jest, gdy mam wolne. Wtedy mogę trochę dłużej pospać i wtedy właśnie jak wstaję, mamy wszyscy wolne. No i jest dużo rzeczy do zrobienia wspólnych i, i sprzątanie i, i mamy różne plany, więc wtedy z tą modlitwą jest trudniej znaleźć na nią czas. Ciężko jest rano właśnie się spotkać z Panem Bogiem, ale ta Ewangelia daje mi taki, taki mocny impuls do tego, żeby właśnie też w ten wolny dzień wstać trochę szybciej, kiedy wszyscy śpią. Nieraz mi się to zdarza i to jest niesamowite. Jak nie mogę spać, gdzieś tam obudzę się rano i jeszcze jest, wszyscy śpią. Mam takie pragnienie, aby właśnie wstać, gdy jest jeszcze cisza w domu i iść sobie do tej swojej kapliczki, usiąść z Panem Bogiem i spędzić z Nim czas od samego rana już na ten cały dzień czekających mnie wyzwań, obowiązków, przyjemności, różnych rzeczy, aby właśnie zacząć go z Bogiem. No i właśnie po tej Ewangelii będę chciał to robić za każdym razem, nawet właśnie gdy mam ten wolny dzień, aby go zaczynać z Bogiem, nie zostawiać tego na później, bo później to różnie bywa. No i ta druga rzecz, o której wspominałem, to to, że zobaczcie, Pan Jezus im odpowiedział, że chodźmy w, po, w pobliskie miejsca, gdzie indziej jeszcze, ponieważ tam też chce nauczać. Mogłoby się wydawać, że Pan Jezus powinien powiedzieć, chodźmy do innych miejsc, abym tam mógł uzdrawiać. Ale w pierwszej kolejności Pan Jezus chce nauczać ludzi, głosić im Ewangelię, dobrą nowinę, uczyć ich, jak żyć, co jest w życiu najważniejsze, jak żyć miłością, jak żyć przebaczeniem, jak być łagodnym, dobrym, życzliwym, uprzejmym. I to jest dla nas taka wskazówka, że w życiu wiarą najważniejsza jest dla nas Ewangelia, abyśmy umieli nią żyć. Celem naszego życia wiary jest Ewangelia, a skutkiem ubocznym, w cudzysłowie, życia Ewangelią są właśnie cuda, są uzdrowienia fizyczne, są wszelkiego rodzaju nadprzyrodzone rzeczy, które Pan Bóg chce czynić w naszym życiu. One wypływają z życia Ewangelią.
To są mocne słowa. I ja dzisiaj po tej Ewangelii chcę od samego rana spotykać się z Bogiem po to, aby cały dzień wprowadzać mocą Bożą Ewangelię w życie. Dlatego pomódlmy się o to do Pana Jezusa. Panie Jezu Chryste, dziękujemy Ci za to mocne przesłanie, za Twoje żywe, święte słowo. Prosimy Cię, daj nam takie pragnienie, taką wytrwałość i siłę do zaczynania każdego dnia od modlitwy, od spotkania się z Tobą, z Twoim Ojcem i z Duchem Świętym. Abyśmy mieli Twoją moc w sobie, abyś Ty był w nas i wprowadzał Ewangelię w życie, słowo w czyn w naszej codzienności. Abyśmy mogli zobaczyć również cuda, które Ty chcesz czynić w naszym życiu. Przyjdź, Duchu Święty, niech tak się stanie. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę. Życzę Wam tego i sobie. Wprowadzajmy Ewangelię w życie. Bądźmy coraz bardziej podobni do Chrystusa. Niech On się nam objawia. Niech nas prowadzi. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was z całego serca. Bóg z Wami. Pa!